Hejka, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj przychodzę do Was z testem maseczki w sztyfcie. Tak, moi drodzy, jeszcze nigdy czegoś takiego w sumie nie testowałam. Możliwe, że jest to już dostępne gdzieś na polskim rynku albo może na zagranicznym, można sobie sprowadzić, AliExpress czy coś w tym stylu, ale dla mnie jest to zupełna nowość, dlatego stwierdziłam, że przetestuję to razem z Wami. Zanim opowiem coś więcej o tym produkcie, skąd go mam i w ogóle, to zapraszam Was do zostawienia łapek w górę, jeżeli odcinek Wam się spodoba. A teraz bez zbędnego przedłużania rozpoczynamy ten odcinek. Jakiś czas temu nagrałam filmik z testem czarnej maseczki Peel Off. Wtedy to było na maksa popularna ta maseczka, po prostu wszędzie ona była. I chciałam ją po prostu przetestować i sprawdziła się bardzo dobrze, do teraz z niej korzystam. No i co? I dzisiaj przychodzę do Was również z testem maseczki. I tym razem jest to maseczka w sztyfcie. Ja o tym jeszcze nigdy nie słyszałam, więc stwierdziłam, że to przetestuję. E, kupiłam to ogólnie w Sephorze. Jest to w ogóle mm, wytwór Sephory. Tak się prezentuje. Taki malutki, czerwony sztyft. O, proszę bardzo. Proszę bardzo. Kupiłam to, jak byłam w Sephorze w Miami, właśnie w sierpniu. Mam, że jestem bardzo tego ciekawa. Wydaje mi się, że to może być naprawdę super opcja, żeby zrobić sobie taką maseczkę, wiecie, zmywalną, którą w dodatku nie trzeba nakładać palcami. Także robisz to na szybko, nie brudzisz się. Myślę, że jeżeli to nam się sprawdzi, to będzie naprawdę, naprawdę fajne. Piszcie, czy kiedykolwiek widzieliście coś takiego, albo czy kiedykolwiek testowaliście coś takiego. Ok, a więc co? Zobaczymy, jak ona wygląda i czy pachnie rzeczywiście arbuzowo. Wow! Wygląda jak taka... Wygląda jak taka, powiem Wam, różowa glinka. O, sami zobaczcie. Wygląda dosłownie jak taka różowa glinka. Jak są też takie właśnie maseczki, takie glinkowate, to tak to właśnie wygląda. Wysuwa się, dobra, działa wszystko. I pachnie arbuzami. Wow, nie, no ja jestem, jestem po prostu zachwycona, serio. Zobaczymy, czy zadziała. Tymczasem muszę oczyścić i umyć twarz. Pierwsze co, to oczywiście zmyję makijaż, no bo nie będę robiła maseczki w makijażu. I tak mam na sobie teraz resztki z całego dnia, także Okej, moi drodzy, wróciłam, umyłam już twarz, zmyłam makijaż, zrobiłam sobie koczka, żeby żadne włosy mi tu nie wchodziły na twarz. E, no i co? Testujemy tą maseczkę. Powiem Wam, że jestem na maksa jej ciekawa. Nie wiem, czego się spodziewać. <clears throat> Pachnie bardzo ładnie. No i co? Myślę, że w sumie nałożymy sobie ją na całą twarz. Ogólnie na początku będę robić to do Was, a potem tutaj mam lustro, bo jesteście na mojej toaletce. I tutaj mam lustro, więc, mm, więc jak coś, będę się patrzeć tam, ale spróbuję Wam to jak najlepiej pokazać. Okej, wydaje mi się, że tego trzeba nałożyć sporo. Można to bardzo precyzyjnie nałożyć, powiem Wam. Naprawdę. Oki. <laughs> Mam nadzieję, że nie zakładam tego jakoś super za dużo, bo to musi mi wyschnąć, no wiecie, w przeciągu pięciu minut. Ciekawa. O nie! Poszło na brew! Poszło na brew! Sprawa wyczyszczona. Dobrze mieć jednak przy sobie wacik. Tak właśnie jakbyście mieli taką akcję jak ja. Okej, mam to już na twarzy. Wy to dość słabo widzicie, może jak się tak do Was przysunę. Tak się prezentuje. No pięknie. Eee, no i ogólnie wyglądam, jakbym miała jakąś... Czekajcie, może... Może bliżej światła. Wydaje mi się, że widać to. No, wydaje mi się, że widać. E, wydaje mi się, że to widać, że to widzicie. E, no i co? Ja teraz poczekam pięć minut, aż to wyschnie i wrócę do Was e, podczas zmywania tego w łazience. Także do zobaczenia za chwilkę.
A few moments later.
Jestem już w łazience, niestety nie mam możliwości Was postawienia inaczej niż tak jak stoicie teraz. No ale będę zmywać tą maseczkę z siebie, ona już całkowicie wyschła. Zajęło to, jak się z Wami pożegnałam, to poczekałam jakieś, poczekałam jakieś osiem minut, bo jeszcze tam, wiecie, oglądałam sobie serial i w ogóle, więc to trochę się przesunęło, ale myślę, że gdzieś po pięciu minutach ona już była wysuszona. Także co, teraz będziemy to zmywać. Już mam tutaj ręcznik i co? Zmywamy ciepłą wodą. Na razie spróbujmy bez mydła. Wydaje mi się, że zejdzie bez mydła, no to jest tylko maseczka, nie? Więc po prostu ciepłą wodą. Lecimy.
Okej, maseczka całkowicie zeszła, nie miałam z tym jakichś większych problemów. Łatwo schodziła i co? Teraz wracamy na podsumowanie. Okej, jesteśmy już w moim pokoju z powrotem. Ogólnie na chwilę obecną jakichś większych efektów nie widzę. No po prostu ta skóra się nie zmieniła, ale jeśli na przykład chodzi w dotyku, to jest taka bardzo mięciutka i milusia. Także wygładziła tak tą skórę. Fajna jest, zwłaszcza policzki. Tu gdzie nałożyłam na więcej, czyli policzki i czoło. Może troszkę ewentualnie broda, na nos nałożyłam najmniej. Ale też jest w sumie gładziutki, ale policzki to najbardziej. No, powiem Wam, że fajna ta maseczka, podoba mi się. E, myślę, że będę z niej korzystać. Zdecydowanie najwygodniejsze jest to, ile to trwa. Normalną maseczkę samą, żeby siedziała, to bym poświęciła piętnaście minut, a tutaj dziesięć minut zajęło mi tak naprawdę wszystko, bo pięć minut czekania, dwie minuty nakładania i trzy minuty około zmywania, no nawet mniej. Zaokrągliłam teraz trochę. Wszystko trwa dziesięć minut, a tam nakładanie tej maseczki palcami to trwa samo chyba z dziesięć minut. Potem jeszcze trzeba czekać piętnaście minut i potem zmywanie tego, no to tak z dwie minuty. Także <clears throat> no tam trzeba się więcej poświęcić, jeśli chodzi o, o tą maseczkę, to tutaj nie ma tak dużo roboty, także myślę, że polecam ją osobom, które są, jeśli chodzi o takie rzeczy, leniwi. Eee, takie wiecie, nakładanie i w ogóle, że mogę Wam bardzo serdecznie polecić taką oto maseczkę. Nie wiem, czy ona jest dostępna w Polsce, czy nie. Wiem, że jest dużo, dużo też innych. E, była też, pamiętam, zielona, jakieś inne, także, także naprawdę polecam. Ja wzięłam akurat tą arbuzową, bo najbardziej mnie zainteresowała. E, no i co? Bardzo serdecznie polecam. I to wszystko w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobał, to zasubskrybujcie kanał. Teraz filmiki są co poniedziałek i piątek w godzinach od czternastej do osiemnastej. Także śledźcie. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!
They're about to see us glow, 'cause we're golden. You got the devil in your eyes. You went and took me by surprise.
Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden.